Październik to miesiąc, w którym to coraz mniejsza liczba roślin kwitnie u nas w ogrodach. Ale jest taka bylina, która będzie kwitła aż do samych większych mrozów. Czasami nawet do końca listopada. Wszystko będzie zależało oczywiście jak zwykle od pogody. I jest to kocimiętka Fassena w odmianie Cat's Meow. Gdyby ta kocimiętka była posadzona u mnie w ogrodzie w miejscu zupełnie słonecznym, to z pewnością miałaby znaczną liczbę kwiatów. Natomiast tak po prostu gdzieś tam od czasu do czasu pojawiają się kwiaty, chociaż uważam, jak na październik to jest całkiem spora ich liczba. A nadmienię, że ta kocimiętka bardzo obficie już kwitła w czerwcu i aż do sierpnia tak sobie kwitła dosyć mocno. Później przyciąłem ją mniej więcej o połowę, no i od tamtego czasu kocimiętka zdążyła wypuścić całą masę nowych pędów, na których to pojawiły się piękne fioletowo-niebieskie kwiaty. Jest to roślina polecana szczególnie do ogrodów skalnych, na miejsca dosyć suche oraz dla osób, które kochają rośliny zapachowe, czyli takie, które po prostu wydzielają czy to zapach kwiatów, czy też liści. I właśnie kocimiętka Fassena, Fassena Cat's Meow jest bardzo zapachowa. Liście oraz kwiaty pachną i jest to takie połączenie cytryny z miętą, albo może i też jakaś inna kombinacja to być. Natomiast to wszystko zależy od interpretacji oraz od naszego nosa. Jest to roślina zupełnie mrozoodporna. Zresztą kocimiętek jest na polskim rynku ogrodniczym bardzo wiele. Mowa tutaj o odmianach oraz gatunkach. Możemy kupić kocimiętki, które dorastają do niewielkich rozmiarów, do trzydziestu centymetrów i tworzą zwarte, takie dosyć drobne roślinki, ale również możemy dostać odmiany, które dorastają nawet do osiemdziesięciu centymetrów wysokości. Natomiast ta kocimiętka dorasta do sześćdziesięciu do pięćdziesięciu centymetrów wysokości i przy tym dosyć mocno rozrasta się na boki. Czasami wręcz pokłada się, zwłaszcza jeśli stanowisko, na którym rośnie, będzie bardziej ubogie w światło słoneczne. Tak jak na, na przykład tutaj, to wtedy ta kocimiętka może tworzyć wręcz taką kaskadę. A ta kocimiętka potrafi rozrastać się na szerokość dziewięćdziesięciu centymetrów, przy tym tworząc takie dosyć osobliwe, półkuliste formy. No i myślę, że na takich suchych, skalnych rabatach ta kocimiętka posadzona też właśnie w takiej większej grupie zrobiłaby na pewno duże wrażenie.
Przypominam również cały czas, że mamy październik, więc nie oczekujcie, że ta roślina będzie tak kwitła obficie, jak robi to e, wczesnym latem. A ta kocimiętka potrafi naprawdę bardzo obficie kwitnąć. I jak już wcześniej też wspomniałem, kocimiętkę po kwitnieniu, i to nieważne jaka odmiana, jaki gatunek, dobrze jest przyciąć. Niektórzy tną kocimiętkę mniej więcej w połowie rośliny, tak jak ja to osobiście czynię, a niektórzy tną przy samej ziemi. Tyle, że wtedy musimy liczyć się z tym, że rabata, na której kocimiętka rośnie, przez pewien okres będzie wyglądała troszkę mniej atrakcyjnie. Ale tym samym odświeżymy całą formę i strukturę rośliny. No i również kocimiętka później, późnym latem oraz wczesną jesienią zakwitnie i wypuści takie piękne fioletowo-chabrowe kwiaty. Kocimiętka ta najlepiej będzie się czuła na stanowisku słonecznym. Gleba powinna być mocno zdrenowana, lekko wilgotna albo wręcz troszkę sucha. Natomiast na glebach bardzo żyznych oraz zasobnych w wilgoć, po pierwsze kocimiętka może czasami zagniwać, może się też po zimie wytracać, albo po prostu będzie rosła jak szalona i niestety kwiatów będzie zbyt mało. Dlatego też zadbajmy, żeby zbytnio kocimiętki też nie dokarmiać, bo nie ma sensu, ona sobie po prostu sama będzie radzić. Ta kocimiętka zachowuje liście zielone nawet po większych mrozach dochodzących do minus pięciu stopni. Zatem to od nas będzie zależało, w jakim momencie przytniemy ją przed zimą do poziomu gruntu. Czy to będzie końcówka listopada, grudzień, styczeń, a może po prostu zaczekamy do wiosny. No i wtedy też można oczywiście przyciąć taką kocimiętkę z takim pożytkiem, że stworzymy dodatkowe schronienie dla owadów, które z pewnością będą szukały przed zimą jakiegoś schronienia. A że kocimiętka jest dosyć taką zwartą rośliną, bardzo bujną w pędy, no to rzeczywiście będą miały się gdzie schronić. No i y, ja oczywiście jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Dajcie znać również w komentarzu, jakie kocimiętki polecacie z doświadczenia własnego do uprawy w polskich ogrodach.